To już drugiego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Piotr z tej strony, witam serdecznie widzów, czytelników, słuchaczy Forex Klubu. Dzisiaj spojrzymy sobie na euro-dolara po wczorajszych fatalnych danych, tym razem ze Stanów Zjednoczonych, czyli generalnie rzecz biorąc, no w końcu samo spełniająca się przepowiednia, tak? Bo o tym, że zwalniamy na świecie, to już mówi się od dawien dawna. No i to taka kwestia samo spełniającej się przepowiedni, rzeczywiście zwalniamy. Ten I S M dla przemysłu słaby. Natomiast ja bym tu jeszcze nie przekreślał dolara i z perspektywy, z perspektywy euro-dolara o tym sobie powiemy. Jeśli chodzi o wyższy horyzont czasowy, jeśli chodzi o e, miesięczny, to tak naprawdę sufitem tutaj są maksy z zeszłego, maksy z zeszłego miesiąca. Tutaj o jakiejkolwiek zmianie, tutaj o jakiejkolwiek zmianie będziemy mogli mówić powyżej jedenaście dwadzieścia pięć, jedenaście pięćdziesiąt na zasadzie tego typu ewentualnie zamknięcia w tym miesiącu, być może nawet z dolnym cieniem, tak? W ogóle nie ma na ten temat na razie dyskusji. Tu do zrobienia jeszcze jest kwestia dojechania do jeden zero osiem z miesięcznego. E, tak to, tak to wygląda. Natomiast mm, bazując na tym wykresie miesięcznym, co do e, poziomów podażowych, no to ewentualnie domknięcie luki między październikiem a zamknięciem w sierpniu, no to tutaj są okolice, w okolicach dziewięć osiemdziesiąt. Będzie to lepiej widoczne na niższym horyzoncie czasowym, zejdźmy na tygodniowym. Tutaj jeszcze lepiej widoczna luka po wyborach we Francji. To jest, to jest tak naprawdę celem. Jeśli przypatrzymy się na zachowanie, na zachowanie euro-dolara w dniu wczorajszym, no to pierwszy ruch w kierunku trzydziestu, jeden zero dziewięć trzydzieści, no to jeszcze w miarę szybko się odbył. <laughs> Później zaczęły się schody i tak naprawdę, jeśli popatrzymy tutaj na ten wykres tygodniowy, dalej jesteśmy na czerwono, tak? Tutaj pomimo wszystko dalej jesteśmy na tej akurat parze w stosunku do otwarcia tygodnia, dalej jesteśmy na czerwono. Co więcej, trzymają nas te dolne cienie, tak? Sprzed trzech i czterech tygodni. Luka do domknięcia. No to zobaczmy sobie na dziennym w takim razie z perspektywy Edka. Nawet, nawet nie, nie było próby podniesienia i zrobienia e, dnia odwrotu, tak? Czyli nowy dołek, a zamknięcie powyżej, e, powyżej otwarcia z dnia poprzedniego. E, dojazd do poziomów związanych z otwarciem tygodnia, tak? Przetestowane na razie maksy z poniedziałku, górny cień na koniec dnia, no i tutaj już W dniu dzisiejszym rysujemy, rysujemy ponownie. Ja generalnie rzecz biorąc, mimo wszystko jestem w dalszym ciągu zwolennikiem dolara, tyle tylko, że myślę, że kwestia nadchodzących danych jakby dopowie, tak, czy to już tutaj jest warto się śpieszyć, czy to jest już kwestia próby, próby pośpiechu, czy mimo wszystko jeszcze trzeba poczekać. Trzy rzeczy. Dzisiaj przygrywka, dzisiaj przygrywka do piątkowych danych. Dzisiaj A D P jako przygrywka do dania głównego piątkowego Non-Farm Payrolls, a jutro I S M i według mnie ten ważniejszy I S M poza przemysłem. I tutaj kwestia będzie dość istotna, oczekiwania pięćdziesiąt pięć przecinek jeden. W związku z czym walczymy na złamanym swingu tutaj, ok? I na ten moment, na ten moment kwestię tutaj dziewięć pięćdziesiąt, natomiast tak jak mówię, z wyższego horyzontu czasowego jakiś spike dla mnie idealnie byłoby przetestowanie tej podaży, z którą mieliśmy do czynienia w kombinacji dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego września, a stąd mieliśmy najniższe zamknięcie, jak popatrzycie po przełamaniu, w związku z czym według mnie ta podaż w rejonie psychologicznego poziomu jeden dziesięć rezyduje, a i to jest dla mnie, to jest dla mnie jakby tutaj wyznacznikiem ze stopami powyżej trzydzieści pięć, a celem, oczywiście jeśli stąd będziemy podbijali, tak, to celem domknięcie tej luki po wyborach we Francji. Taki jest ten podstawowy dla mnie scenariusz na ten moment, tak jak sobie tutaj rozmawiamy, jeśli chodzi o euro-dolara. Jest alternatywny scenariusz dla byków i zejdziemy sobie intraday, będzie to najlepiej widoczne, bo wydaje mi się, że tutaj z początku, z początku sesji w Europie, w Londynie istnieje szansa na to, żeby rynek spróbował się cofnąć po tym wczorajszym wybiciu. Okay. W ramach tego, co jest testowane. Ci, którzy oglądali chociaż raz webinar, będą wiedzieli, o czym mówimy z perspektywy próby domknięcia z perspektywy próby domknięcia biznesu. To jest ta szansa tutaj na cofnięcie w ramach potencjalnej podaży, bo ta podaż i łącznie z dokończeniem biznesu ma szansę wyglądać w ten sposób, tak? Czyli jeśli zareagujemy, no to byki mogą czekać w ramach potencjalnego, <clears throat> przepraszam, wytworzonego over-under i tej potencjalnej strefy popytowej, czyli byki w okolicach pomiędzy jeden zero dziewięć zero pięć, jeden zero osiem dziewięćdziesiąt pięć ze stopem pod siedemdziesiąt osiem, tak? Czyli tego typu cofnięcie, pierwszym celem retest tych poziomów, drugim celem coś powiedzmy na wzór odwróconej głowy z ramionami wyjście górą, czyli właśnie okolice psychologicznego poziomu jeden dziesięć, to pierwszy scenariusz alternatywny. Natomiast przypominam, tym podstawowym jest a mimo wszystko w dalszym ciągu próba krótkich w okolicach jeden dziesięć, a, czyli jeden zero dziewięć zero pięć, jeden zero osiem dziewięćdziesiąt pięć ze stopem poniżej jako pierwszy scenariusz. Jest tutaj możliwość tego, że rynek zaprosi do tańca kupujących, tak, z perspektywy krótkiego horyzontu czasowego na bazie swojego rodzaju tutaj tej flagi, ok? I w tym wypadku mocna kontynuacja od razu na otwarciu sesji, ok? Wybicie intradayowych stop lossów wszystkich, które mamy, które mamy tutaj. Powrót do miejsca ostatniej słabości. Ok, dziewięć osiemdziesiąt i jeszcze raz retest okolic jeden dziesięć. Takie są dwa alternatywne scenariusze dla kupujących. Przypominam, podstawowym jest sprzedaż. Wszystkiego dobrego, nie dajcie się złapać w pułapkę.